Cześć, witajcie w kolejnym filmie z e30. W dzisiejszym filmie będziemy działać dalej nad e30. Zabieramy się bardzo ostro do e30, ponieważ sezon już idzie i chcę to auto, żeby w końcu jeździło, żeby wyglądało tak, jak ma być. I chcę, żeby w końcu jeździło na mity i nie wyglądało jak gruz. Co jeszcze? Wygląda jak gruz. Czyli może tyle co wygląda, ale słychać go jak gruz, ponieważ ma dziury w egzoście, ponieważ dawno, dawno temu wywaliła taką marchewę, że po prostu pucher otworzyła konserwę. Dosłownie. <laughs> Także działamy dalej nad przednim zawieszeniem. Będziemy zakładać nowe 4 amortyzatory plus obniżające zawieszenie, czyli też sprężyny w sensie. Nowe sway bar linki, czyli łączniki stabilizatora. Chyba tak? Z przodu, ponieważ z tyłu nie kupiłem, bo po co? Komu to potrzebne, a także bez zbędnego pierdzielenia zabieramy się do roboty, więc zapraszam. Jestem w trakcie czyszczenia, malowania. Już pomalowałem kontrolarmy. Czyściłem i pomalowałem. To tak samo czyściłem. Mamy tutaj dziurę, więc będę musiał tutaj wyciąć i spawać kawałek. Tak samo i tutaj też kawałek. Mam niby drugą, ale nie opłaca mi się tego wyciągać z tamtego auta i przekładać tego wszystkiego. Widać troszkę gdzieniegdzie jakieś takie dziwne gówna powychodziły, ale to pewnie było pewnie za dobrze przygotowane. I pewnie temu się tak stało. Oczywiście zakleiłem wszystkie tutaj gumki i inne rzeczy, żeby było ładnie, ale tak gdzieniegdzie ładnie wyszło. Swaybar też pomalowałem. Pięknie wygląda. Metalikiem. Także to będzie na czarno i to reszta też będzie na czarno. Jestem w trakcie czyszczenia tego. Tak samo i brykiety do hamulców i kalipry. A mam miski. Miska przyszła, znaczy się. Przywiozłem. Mamy tutaj jedną michę od środka zaspawaną z fittingiem. Jest. Muszę odłożyć. A moja jest tutaj. A tu jest w środku zasmarkana. Samo jak i tutaj na zewnątrz. Troszkę może tu oleju nalać albo czegoś, zobaczyć, czy to będzie przeciekać, czy nie. Teraz widać, taka buła jest. No, dziura była. Także mam dobrze to w miarę zrobione, wyczyszczone i będziemy zakładać pewnie w poniedziałek, ponieważ zamówiłem sobie nowe amortyzatory do tego, wkładki, czy tam nowe gumy, tak samo zamówiłem w poniedziałek i nowe sway bar linki, co są tutaj. Stare te były takie porozwalane, już jak mam na wierzchu, to mam dobry dostęp do nich, więc czemu nie wymienić? To jeszcze muszę ogarnąć. Ogólnie tego malowałem kiedyś, bo z rok temu. Patrzcie, jak już wygląda. Gównianie. Także to jest taka bardzo nieopłacalna trochę misja.
<sighs> Niestety, a będę musiał rack and pinion umyć na aucie, bo nie mogę go ściągnąć, więc miski nie maluję, bo jak będę mył tutaj to wszystko, to mi się ujebie, znaczy ujebie, rozpuści mi wszystko, więc jeszcze tutaj troszkę zacząłem skubać gdzieniegdzie. Ale ciężko to schodzi, będę musiał pewnie taką szczotką specjalną, dobrze to jest żeliwny blok, to się nic nie stanie za bardzo. Także to przegrajnuję, to będę musiał umyć pewnie keszerem, zarzucimy miskę i wtedy dopiero umyję blok cały dookoła już ze wszystkim. Kurde no, tutaj jest pół godziny porządnej roboty i drucenia. Troszkę są takie dziurki, ale kto by na to patrzył, pięknie jest. Teraz ustawiamy to na mój zajebisty stół. Tutaj co zrobiłem. Dałem z siebie prawie całe 30%, tylko po to, żeby pakę z pick-upa dać na to i do malowania. To w sumie nie patrzcie do końca, bo to jest, <laughs> powinno być ocenzurowane to, co się dzieje. Więc wracając do naszej roboty, to muszę troszkę podszykować, położyć sobie tutaj na mój super stojak. Rozbierzemy teraz sobie amorki z przodu i założymy nowe springi i nowe amorki i poduszeczki. Patera! Ale jedziemy, papa! Haha. Nie strzelił. Nice. Z tego się kurde leje. Z tego się też kurde leje. Tak wyglądają ogólnie szaki, jak się obcina na coiloversy. Obcina się je tutaj i resztę przyspawowuje się coiloverek do tego. Dobra, to mamy stare, to jest niepotrzebne, to jest w ogóle od kabriolecika. Tego niebieskiego, tego zielonego. To są H&R-y, nie jestem do końca pewny, ile one obniżały, więc zamieszczam to tutaj. Ile ma być niżej. I zabieramy się za oryginalne moje szaczki. Co mi się zdaje... Gdzieś tu muszę to położyć. Nie mam statywu, więc muszę używać palety. <laughs> Zapomniałem. Pięknie. Okay. Także mamy... Tam mieliśmy spawarkę i grind i szlif arka. <laughs> A tutaj mamy spręż arka. Więc potrzebuję tego kolegę z powrotem.
Żeby się mi nakrętka zategowała. Wyłaź. Dobra jest. Mam taką ochotę zrobić to w ten sposób, że przyciągnę to nogą tutaj. I tutaj jest inny sokiet, inny wymiar. Dwie kreski. Jest. Powód trzyma chronić jajka. Dobra, nie było źle. Tutaj jest podkładka, żeby nie zgubić, nakręteczka i tutaj od spodu też idzie podkładka, więc taka kanapka się robi. Jedna podkładka i druga duża podkładka pod spód. To trzeba zapamiętać. Także mamy naszą starą sprężynę. Tu jest małe, szybkie porównanie. Jedna z drugą. Tyle mniejsza. Ok, to jest niepotrzebne, wszystko na bok. Tego kolegę trzeba odkręcić to. To musimy odkręcić, żeby wykręcić tamten, wykręcić tego, że musimy tą nakrętkę odkręcić, żeby wyciągnąć tego szaka i wsadzić drugiego. Więc pewnie jakiś klucz na życie do tego jest. Ciekawe, czy ten klucz od szlifierki czy pasuje do tego. Dobre szaki mam, że można ręką ją naciskać. Pasuje? Kurwa prawie. Może tu? Nie, nie pasuje. Troszkę za mały jest ten kluczyk. Jako że nie mam prawowitego klucza, mam klucz uniwersalny. Więc tak by się zakręcało w prawo, tak się zakręca w lewo. Więc miejsce nie. I jedziemy, tak? W prawo, w lewo, to w tą. No tak. Ja to obcinam zamiast odkręcać. No taki zestaw mam, jeszcze zobaczymy, który będzie pasował. Na pewno ten świeżutki, bo to jest od tego. Okej, ruszyło.
O, rączkami już idzie. A ja to dalej katowałem. Jest olej, więc one są wylane. Piękne, mokre. Dobra, teraz drugi. To jest niepotrzebne. Dajemy tak znowu. Przytrzymać butem. Zawsze sobie trzeba tą stronę, bo jak coś, to poleci tam, a nie w nas. Ale jako że tam jest jeszcze rotor, to jest bardzo ciężkie, to mi nie jest groźne. <laughs> Jest tak źle. Podkładka, podkładka. Na bok. Puść mi. Druga sprężynka. To się wszystko też przyda. To też będę zakładał. Okej. O, jakie zardzewiałe jest. O, z tego też się wylewa. Nie wiem, czy to w ogóle jakoś pójdzie, no ale nic, mamy klucz uniwersalny, więc nie mamy się czego bać. O kurwa. No bo może jest tak źle już. W prawo, w lewo, no to dobrą stronę kręcę. Dobra, zrobimy jeszcze taki patent. Stanę tym tu. Tym tu. O nie, portki mi się dzisiaj rozdarły, jak grindowałem. Dziura wypadła. Super. Ale łapką jeszcze nie idzie. Więc trzeba. O, rozwaliło się jednak. Dupy robi. Bardzo do dupy. Przygniło mi. No kurde, jest przypał, bo nie ma tyle gwintu. Druga strona jest dobra, ale ten kondon był zagięty i tu się działo bagno i to bagno zepsuło to. Mam plan, bo muszę to auto zrobić, żeby jeździło jak najszybciej, a do końca nie wiem, co by tu podjebać. Wiem, mam pomysł. Są dwie opcje. Opcja numer 1. Zakręcam to ile się da. Tutaj stawiam blaszkę i przyspawuję do tego. I to powinno trzymać tak na prościutko tutaj o, w ten sposób.
No tak. I ona powinna trzymać to, żeby to się nie odkręciło. Druga opcja jest taka, żeby wyciągnąć to z partscara. A w sumie też jeszcze mam trzecią opcję. Mogę obciąć górę z tamtych i wciąć skałę do tych. Ale chyba byłoby lepiej wymienić, mi się zdaje, do partscara. Tamten jest dobry. Ten drugi, ten tutaj jest dobry. Ten jest gówniany. To jest chyba prawy czy lewy? Lewy. To jest lewy. Dobra, chodźmy zobaczmy do partscara. Tutaj ładnie pomalowane, wysycha sobie. Nawet nie widać śladu po spawaniu. Jak puściutko ładnie. A musimy się dostać tam, że jakieś rakuny to nie będą łazić, ani nic innego. Partscar. Kolega ma ładnie tak samo. Kicha. Spawamy w taki. I tak w sumie nie jest jakieś bardzo potrzebny. Tylko tyle, że trzyma amortyzator w jednym miejscu, żeby nie wyskakiwał do góry. No w sumie nie będzie wyskakiwał do góry. W ogóle nie będzie wyskakiwał. Zastosowałem taki patent tymczasowy, a żeby było. To jest ta dobra strona, a tutaj jest ta zła strona. To powinno się działać dobrze, to się tak, kurwa. To powinno działać póki co, mam nadzieję, że dokręcone jest dobrze, bo jak dokręcasz, to przeskakuje, więc biłem ile się da i zajebałem z dwóch stron, więc to się na pewno mi nie odkręci, ale możliwe, że jeden z moich kolegów będzie instalował coiloversy, więc on będzie potrzebował sobie obciąć tutaj, tak samo jak i tamte, a ja wezmę od niego całe to, a jemu dam ten po prostu, skoro i tak idzie na garbage, że tylko to obcinamy. Albo może poszukam coś gdzieś może na rynku używane, może coś będzie. A na razie musi być tak. Jest zajebiście. Więc teraz się nie zastanawiam, czy to opłaca się w ogóle malować. Chyba nie. Czy może troszkę nadpierdol? Na 30%? Chyba tak. Może nie, może tak. Nie jest, panie, obalę to może z pędzla. O, tutaj. Tak ładnie wyglądało. A reszta zostaje tak jest. Sensora nie mam drugiego, ten taki powalony. On też zostaje, bo go nie mam drugiego, więc go nie ruszam, a on nie chce się odkręcić, więc nie chcę go urwać, więc lecimy z tematem.